Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Przyszedł czas na kolejne ocenianie zamków. Tym razem weźmiemy sobie na cel wieprza. Będziemy dzisiaj oceniać zamki wieprza, kogo dać naprzeciwko wieprza, żeby tak w miarę, no, nie atakował go za mocno, żeby nie rozwalał. Może Emira właśnie byśmy wzięli. Dobra, dwadzieścia tysięcy to już sobie ustawiłem, żeby też, no, zamki wieprza już na pewno będą większe. Potrzebuję troszkę tych pieniędzy, żeby ten zamek zrobić, to damy mu nie osiem tysięcy, a dwadzieścia na ten start. Dobra, zamki po kolei od jeden do osiem, tak samo jak w ostatnich odcinkach zaczynamy. Zamek numer jeden. Ok, zamek wieprza mamy zrobiony, to jest zamek numer jeden. No i powiem wam tak, zamki wieprza ogólnie lubię, ale zawsze miały te zamki jeden minus, a jest nim niestety w każdym zamku to będzie minus ten niski mur. Więc za to będę troszkę na pewno odejmował, bo to mi się zawsze tylko nie podobało. Bardzo mi się podobają. To tak pięknie według mnie wygląda, jak jest właśnie taka na przykład kwadratowa baszta, która ma takie, nawet czy to pojedynczy, czy podwójny taki gruby mur dookoła. Wygląda to przepięknie, to mi się zawsze bardzo u wieprza podobało. Jest to też dość skuteczne, jak na przykład katapulty próbują zniszczyć. Nieraz było tak, że jest taki zamek, który ma wieżę jeszcze jedną dodatkową gdzieś po tej stronie. Katapulta może strzelać, może strzelać, wieprz odbudowuje sobie te mury i ta wieża jest chroniona. To jest naprawdę bardzo przydatne. Do tego do wyglądu też bardzo dużo daje. Niestety ten niski mur. No i tak, co my tu mamy? To jest taki właśnie, jak mówię, najmniejszy zamek. Tu mamy, widzę, że troszkę budynków poza murami, nawet tym niskim murem. Czy możemy poczekać jeszcze do jakiegoś ataku? Czy ty, Emir, planujesz atakować? Dobra, może zwiększę tempo, bo tam Emir coś nie planuje. Jakiś atak tutaj. Możemy zobaczyć, żeby właśnie te mury zniszczył. Co my tu jeszcze ogólnie mamy? Mamy tak, cech inżynierów za murami. Tu domek. No i właśnie, i teraz pytanie tylko. Bo u wieprza jest też problem, że on nie ma za bardzo, niestety, jak... Chociaż no tylko w sumie patrole mogą niszczyć jakieś balisty. Czy jakby tu podjechała balista, ten dom nie jest w ryzykownym miejscu, skoro tutaj już dali tyle domków. Patrząc na to, że załóżmy przeciwnik jest tam, nie licząc, że przeciwnik by był jakby tutaj na dole, a wieprz byłby na górze, no to w sumie te domki są po tej stronie, fajnie, że chronione, są z tyłu zamku, ale czy ten dom jeden, który jest tu, czy na przykład jakby balista stanęła gdzieś w tym miejscu, podpaliła, to może przejść na, na to wszystko w środku. O, ogólnie przez magazyn może i by nie przeszło, samo w sobie tak tu, ale na te budynki na pewno. Więc to jest mały minus, widzę w tym zamku. Do tego te mury, no nie jest to jakoś taki najlepszy zamek wieprza, jest to fajny mały zamek, ale te wieże też są trochę z tyłu. Na przykład jakby jednostki jakieś podeszły tu, to te wieże jeszcze chyba nie brałyby udziału tak naprawdę w obronie.
Więc tutaj szczerze, no ten zamek jakoś mocno wysokiej oceny nie dostanie. Jest to fajny, mały, prosty zamek. Wieprza, taki mały, tak jak wilk ma ten swój mały zamek, to to jest dokładnie to mniej więcej podobne. Też dwie takie baszty kwadratowe, no i trochę murów. Więc zamki w sumie mają na tym etapie podobne. Dałbym tu ocenę na tę chwilę cztery. Wydaje mi się, że będą tu znacznie lepsze i ciekawsze zamki, więc tu dałbym ocenę cztery. Zaniżam u wieprza o tyle, że właśnie do, do niego każdy się może przedostać. No przecież w jednych testach botów na zwykłych zamkach było tak, że sułtan z racji takiej, że jest arabskim lordem, szybko dozbierał do swojego ataku, przebił się, zestakowały się te dobrze jednostki, które tu weszły i przeszły prosto do lorda. Armia wieprza, pałkarzy i pikinierów nie była w stanie nic zrobić i został pokonany pierwszym takim większym atakiem. Więc przez to, że tu łatwo przejść, tym bardziej na przykład jeszcze jak się zrobi przejście w tym miejscu, czy nawet brama zostanie rozwalona, spoko. Te jednostki z siedziby jak zejdą mają szansę, ale na przykład jak zrobi się przejście gdzieś w tym miejscu i wtedy te wszystkie jednostki od wieprza idą aż tak daleko, to one się nie zestakują, a ci, którzy wchodzą, będą lepiej zestakowani i wieprz jak wychodzi na przykład gdzieś tu, to przeważnie już ma z góry przegraną, nawet jak ma tyle samo jednostek. I nawet obstrzał kuszników nie pomaga, mimo że obijają te jednostki, ale armia wieprza nie jest w stanie się zestakować, na przykład przechodzi tu po magazynie czy gdzieś tam z tyłu. No i niestety to jest minus duży u wieprza. To, że te zamki naprawdę nawet takie słabsze w teorii średnie boty są w stanie podbić, więc za to ocena będzie cztery. Przejdźmy do zamku numer dwa w takim razie. Zamek numer dwa. No i co my tu mamy? Ten zamek już w porównaniu do tamtego zamku znacznie większy. Wieże, każda z trzech wieży, dodatkowa wieża to przede wszystkim każda z wieży tak samo fajnie obudowana. Tu nawet mi się też podoba do wyglądu, jak jest taki zrobiony dodatkowy mur jeszcze w środku. Tego nie musiał robić tak naprawdę, tutaj dokładnie to samo jest. I jak są takie jakby pomieszczenia, że jest ta jedna taka krateczka, po której można tam przejść, wejść, wejść do środka, no i to fajnie daje, jakby takiej wieża miała osobny pokoik, można to powiedzieć. Wydaje mi się, że to jest fajne. Plus, który od razu można tu zauważyć, to taki, że nie ma tu żadnych budynków na zewnątrz, wszystko jest w środku. Nie ma żadnych domków, tutaj też nie ma tego domku, który tam był. No i, a dobra, w sumie jest jeden, jeden, ale schowany z tyłu, więc to nic nie zmienia. Nawet gdyby, no dobra, gdyby może się zdarzyło tak, żeby przeciwnik był po tej stronie, no to przynajmniej ta wieża wtedy chroni, bo patrząc na to, że na przykład przeciwnik teraz jest po tamtej stronie, to ta wieża tak samo nie brałaby za bardzo udziału w obronie, dopiero jak jednostki bliżej by musiały podejść. Ta wieża jest już bliżej, bo tam była wieża tak jakby też z tyłu i druga też była z tyłu. Tu jest w miarę przy tym przednim murze, więc na pewno te jednostki mają dalszy zasięg niż w tamtym pierwszym zamku, który mogliśmy zobaczyć.
No i tu na pewno jest też lepsza gospodarka. Wydaje mi się, że tam było przede wszystkim mniej łuczarzy. Też nie, nie zwróciłem dokładnie uwagi, ale tu na pewno większy zamek to musi być ta lepsza rekrutacja. Okej, ten zamek, jaką bym tutaj dał ocenę? Podoba mi się, że jest wieża. Im więcej wież, tym wydaje mi się, że no wiadomo, i bezpieczniej, i fajniej to też wygląda. Jak jest taki pusty mur, to w niejednym zamku nawet to u węża było widać, że był taki zamek, w którym dwie wieże były z tyłu, z przodu był tylko praktycznie mur, no i tak trochę pusto się wydawało. Więc fajnie, że jest tutaj ta wieża dodatkowa po środku, gdyby jej nie było, naprawdę byłby to taki średni zamek. No i właśnie, o, to jest to. Tam się zrobiło przejście, tak jak mówiłem. I wtedy jakby tutaj było więcej zbrojnych i jednostki wieprza jakby tam daleko biegły, to duże straty by miał. Więc to jest największy minus u wieprza niestety. No i też duży minus u wieprza to, jak właśnie podczas testów można było zobaczyć. Podczas testów widzieliśmy, że jak podjeżdżały katapulty i naprawdę strasznie mogły wyniszczać wieprza. Filip, jak podjechał katapultami i rycerzami, to wyzerował praktycznie wszystko. Tutaj nic wieprzowi nie zostało. Więc brak jakichś tam balist mangoneli niestety też boli, ale tak już jest. Wieprz bazuje tylko głównie na kusznikach w obronie. Więc dobra, ten zamek oceniłbym na... Tam dałem cztery. Dobra, tu będzie pięć i pół. Dam pięć i pół, są jeszcze według mnie lepsze zamki. Ten jest ok, większy, wszystko w środku, za to na pewno półtora punkta więcej można dać, ale nie jest jeszcze to taki jeden z lepszych zamków wieprza, tak mi się wydaje, więc tu ocena pięć i pół. Mamy zamek numer trzy. Ten zamek jest troszkę mniejszy, tamten był dłuższy. Ten jest taki bardziej zbity i szczerze, ten zamek według mnie jest na pewno fajniejszy niż tamten poprzedni. Przede wszystkim, że właśnie te wieże troszkę są bliżej siebie, też jest wszystko w środku tak samo pochowane, tu nawet chyba żadnego budynku nie ma na zewnątrz, tak, więc tu jest nawet lepiej. Tam był ten jeden dom, tu wszystko jest w środku, dobra. I do tego te wieże też są bliżej siebie, a takie najważniejsze budynki nie są gdzieś na przykład tutaj porozciągane, czyli typu tam łuczarze, kowal, wszystko jest tu przy siedzibie. I to jest naprawdę fajne. Ten spichlerz tylko jest troszkę w ryzykownym miejscu, mógłby tam zostać mocno obstrzelany. Więc spichlerz może w lepszym miejscu można by było dać. Ale ogólnie tu już ocena będzie według mnie wyższa. I zobaczcie, tak jak tam wieża była z tyłu, tak tu jest wieża z przodu, która też chroni i nawet wydaje mi się, że jakby tutaj wyczyszczone zostały te wieże czy ta brama i podjechałaby tu balista, to ona nie miałaby nawet jak do tej siedziby strzelać, bo to będzie podobnie tak jak u węża, że tu jakby podjechała jakaś balista, wieża stoi na drodze i nie mogłaby strzelać w tamte jednostki.
Takie mam wrażenie. Takiej sytuacji niestety nie widziałem jeszcze, żeby tu w tym zamku się wydarzyła, ale u węża to działało, więc wydaje mi się, że naprawdę tutaj mogłoby być podobnie, że jakby tu nas dosłownie w linii prostej stanęła jakaś balista, to by nie dostrzeliła aż tam do siedziby. To na pewno na plus. Też jest tutaj taki fajny jakby pokoik, do którego można wejść. I jest ta wieża schowana. Okej, mamy też atak. No, no niestety, no katapulty do, za, za, do <laughs> przejście do zamku wieprza zrobią bardzo szybko. To zawsze było na minus i tu za to też będę odejmował w każdym zamku punkty, bo tu w żadnym zamku nie będzie to jakieś lepsze. Nie będzie ten mur grubszy, nie będzie jakoś bardziej chroniony. Tu zawsze będzie w każdym miejscu dostępne jakieś łatwe przejście. No właśnie, no i też wieża, zobaczcie, dwie katapulty, jedna balista, kusznicy tylko na bramie i to jest też minus, żadnej balisty i mangoneli nie ma i tu straty mogą już robić. Nawet tutaj w tym miejscu, nawet czy to brama, czy ten podwójny mur nie pomógł. Jednostki podjechały i wieprz mocno zostaje niszczony. Ale i tak zamek w porównaniu do tamtego lepszy. Tam dałem pięć i pół. Myślę, że w tym na spokojnie mogę dać siedem. Tutaj wszystko jest w środku. Ważne te budynki, z których później potrzebna jest ta broń, pancerze. Wszystko jest tu. Przy siedzibie, z siedziby też jednostki mogą tego bronić. Do tego ta wieża, która myślę, że naprawdę mogłaby być tarczą dla takiej balisty podjeżdżającej, jak tu mamy. Dam tu ocenę siedem. Tu myślę, że siedem będzie zasłużone. Fajny zamek, ta wieża jeszcze z przodu, nie jest z tyłu jak w tamtym. siedem myślę, że będzie dobrą oceną. Przejdźmy do zamku numer cztery. Mamy zamek numer cztery. No i tu już mi się rzuca w oczy to, że dokładnie, nawet katapulty prezentują to idealnie tak jak chciałem. Podjechałyby tu katapulty i mogą niszczyć naprawdę ważne budynki, które są dość kosztowne. Zbrojownia, w której wszystkie bronie i pancerze są. To, co kosztuje, no kowal to chyba jeszcze nawet dwieście golda kosztuje, więc to spore straty można tu robić. Do tego balista podjeżdżająca gdzieś troszkę bardziej po prawej stronie może to podpalić. To miejsce jest bardzo niebezpieczne. Do tego są jakieś budynki też na zewnątrz, tylko co prawda to są dwa domy, ale to zawsze. Więc nawet jakiś randomowy podbiegający podpalacz byłby w stanie może i coś tu zrobić. Okej. Wieża tu bardziej tak, no nie no, też jest trochę z tyłu, chciałem powiedzieć bardziej może tak mniej więcej po środku, ale jednak troszkę bardziej na tym tyle jest. No ta prawa strona słabo chroniona, jakby to zamienić i tą wieżę dać tu, a te budynki przesunąć i dać tu po środku, żeby tu nawet od siedziby te jednostki miały bliżej do tego, żeby bronić. Wtedy byłby to zamek, myślę, że też na takie pięć i pół na sześć, mniejszy, podobny zamek do tego pierwszego, ale ma jednak mniej budynków na zewnątrz. Ale to miejsce niestety psuje i tutaj, kurczę, szczerze dałbym nawet i chyba niższą ocenę niż tamtym. Tam były jakieś domy z tyłu i jeden domek z przodu i to był taki największy minus. No i wiadomo, do zamku wieprza to już nie będę tam powtarzał, przy każdym zamku łatwo się przedostać, ale to z racji takiej, że łatwo by katapultami czy nawet balistą można było podpalić, to to mnie tu bardzo niepokoi. Więc myślę, że w tym zamku, tak jak tam dałem cztery, ten zamek oceniłbym szczerze na trzy i pół.
Bo to jest jednak zbyt ryzykowne trzymać te ważne budynki w takim miejscu bez żadnej prawie ob- obrony. Jakby wieprz miał balisty, spoko. Jakby na wieżach były balisty, jasne. Wtedy żadnego problemu by nie było. Bo żadna katapulta czy balista by tak prosto nie podjechała, ale z racji takiej, że wieprz ich nie ma, powinien te budynki chować bardziej. Więc w tym zamku niestety tego nie robi. I są dwie wieże, ale no ta wieża, mówię, gdyby podmienić, wtedy dałbym pięć sześć, byłoby spoko, lepszy niż ten pierwszy zamek, ale z racji takiej, że nie ma takiej podmiany, to dam tu trzy i pół. To jest jeden z gorszych zamków według mnie w takim bądź razie. Więc tu nie ma co nawet mówić dalej. Przechodzimy do kolejnego zamku. Mamy zamek numer pięć. Ogólnie ten zamek wygląda na bardzo dobry zamek. Jedyne, co mi się w nim nie podoba, to tak samo troszkę wystawione te budynki po tej stronie. Tu jest już w miarę ta wieża przynajmniej na równi, więc jakby jakieś balisty czy, bali, yy, czy katapulty próbowały gdzieś naprawdę blisko podjechać, to ta wieża powinna już mieć zasięg. Więc tu jeszcze po tej stronie jest w miarę ok. Bardzo mi się podoba to miejsce, w której są dwie wieże tak na równi obok siebie i są schody i do jednej, i do drugiej. To ta strona wygląda naprawdę bardzo mocno. Tu, tutaj z racji takiej, że jest tylko jedna wieża, jest spoko. Fajnie, że tutaj się budynki tam zmieściły, że są tylko dwa domki na zewnątrz, tak jak praktycznie w tym poprzednim zamku. Ale co mi się bardzo podoba w tym zamku, to połączenie tej wieży z siedzibą. Ponieważ, dlaczego to jest fajne? Jak jednostki by stracił z tej wieży, to nie musiałyby one gdzieś tam chodzić dołem plątaniną jakąś między domkami i wchodzić schodami do góry. Tu od razu często jest tak, że bot trzyma te jednostki na przykład na siedzibie, czy jak tutaj zrekrutuje, to one od razu szybką drogą mogą wejść na tą wieżę i od razu wspomóc, jak będzie taka potrzeba. To szybkie przejście na wieżę jest bardzo dobre. Podoba mi się. No i mówię, jedyny minus to tamto, ale i tak ten zamek wydaje się mocny. Tu nawet jeszcze do, do końca, jak tak się spojrzy, to można zobaczyć, że ten mur, gdyby tego nie było i dać tu jakieś schody, spoko, też by to było ok, ale dzięki temu, że nawet jest ten mur, to on chroni jeszcze spichlerz. Dodatkowa jest obrona, bo jakby nie było tego muru, katapulty mogłyby rozwalić tu jakiś spichlerz właśnie, a tak, jak jest ten mur, to jeszcze jest większe zabezpieczenie dla spichlerza, jednego z ważniejszych budynków. Fajnie. Zbrojownia jest tam. No mówię, jedyne co to pamiętam, że ogólnie w tym zamku też im dłuższy zamek, tym jest o tyle problem, że jednostki mogą się rozbiegać. Jak tu się by zrobiło przejście, to chroni tak naprawdę tylko jedna wieża. Jak jednostki, katapulta, wystarczy jeden strzał, jednostki od razu mogą tędy wchodzić i jednostki wieprza muszą przejść daleki dystans, żeby się bronić.
Mm, szczerze, dobra, jakie oceny dałem wcześniej? Tam dałem siedem. Wydaje mi się, że ten zamek powinien mieć takie sześć, bo jest ogólnie ładny. Tam są co prawda te budynki wystawione po lewej stronie, ale jest w miarę kuszników. No patrząc na ilość tych kuszników na wieży, jestem w stanie uwierzyć, że oni mogliby tu w miarę bronić. Więc nie jest tak źle. Te dwie wieże po prawej stronie też bardzo mi się podobają. To przejście jest ok, plus dodatkowa ochrona na spichlerz. Myślę, że ocena sześć byłaby tu na spokojnie bardzo dobra. Ok, mamy zamek kolejny, zamek numer sześć. I co my tu mamy? Podobny zamek do zamku numer jeden i do zamku chyba numer cztery. Są dwie wieże. Tu znowu podoba mi się to, że jest ten dodatkowy mur, który pozwala na szybsze przejście do wieży, plus chroni te wszystkie budynki po tej stronie. Mm, tu widzę po tej stronie trochę minus, że koszary bym zamienił z tą wieżą. Wtedy było taką roszadę tu zrobić, byłoby znacznie lepiej. Bo tak wieża by mogła chronić bardziej. Tak te wszystkie tu cztery budynki są, mogły być pod ostrzałem z katapult i to zawsze jakieś straty będą. A tak poza tym, no to w sumie różnica jakoś mocno w ocenie nie będzie. Dwa domki z tyłu, na zewnątrz i cech inżynierów. To dokładnie prawie, że tak samo jak w tym pierwszym zamku. Mm, tutaj dałbym ocenę, myślę, że cztery i pół, bo tam w tym pierwszym dałem cztery, ale z racji takiej, że tu jest dodatkowa ochrona i też jest chyba mniej budynków na zewnątrz, to myślę, że takie cztery i pół, może nawet pięć, nie, cztery i pół, cztery i pięć bym dał, gdyby ta wieża była tu bardziej z, z prawej strony jeszcze. Gdyby była na miejscu tych koszar, wtedy dałbym pięć, może nawet pięć i pół. A tak dam cztery i pół z racji takiej, że to jest bardzo podobny zamek do tego pierwszego i ma też dodatkową ochronę właśnie tu zbrojowni, spichlerza i tych domków. A tak poza tym, no to mocno on się od tamtego nie różni, więc tu w sumie więcej nie trzeba o nim mówić. Widzę też mało budynków, jest tylko dwóch łuczarzy. Kowal, okej, no to tu w sumie mm, rekrutacja może być wolniejsza. Nie pamiętam, jak było w tym pierwszym, ale to nie wiem, czy tutaj jest, nie jest zamek, w którym tego jest najmniej, tak jak patrzę. Dobra, ale to przejdźmy do zamku numer siedem w takim razie, bo tam, tak jak mówię, podobny zamek do tego pierwszego, więc ocena podobna, cztery i pół. Mamy zamek numer siedem i tak, to jest dokładnie ten zamek, o którym myślałem. To jest mój ulubiony zamek wieprza. Z racji takiej, już wam mówię dlaczego. Jest pięć wież, to na pewno, to wiecie, ale z racji takiej, że były takie testy, w których wieprz bił się chyba z Filipem albo z Marszałkiem, chyba wydaje mi się, że z Filipem. I w testach było tak, że specjalnie dałem surowce na przykład tu z boku, I była taka sytuacja, że Wieprz wygrał z kimś, właśnie możliwe, że to był Filip, tylko dlatego, że zrobił ten zamek. Trafił się ten zamek i to uratowało Wieprza. Gdyby zrobił taki mały zamek, wieże nie miałyby przede wszystkim zasięgu i gdyby była nawet jakiś zamek, gdzie ten zamek byłby dłuższy, ale była tylko jedna wieża, nie byłoby to na tyle silne, kusznicy nie byliby w stanie wystrzelać wszystkich rycerzy. A raz ten zamek, dokładnie ten zamek, był w stanie, te dwie wieże były w stanie bronić tych surowców, co sprawiło, że rycerze w ogóle prawie że tego nie mogli wyniszczać i ten zamek uratował Wieprzowi yy, cały pojedynek. Więc z racji takiej naprawdę ten zamek i lewa i prawa strona, tak jak w jednym zamku było, że z prawej strony były dwie wieże, z lewej była tylko jedna, tak tu nie dość, że jest ta frontowa wieża, nie ma jej tak gdzieś z tyłu, jest z przodu, przed siedzibą, chroni jeszcze może przed balistami, tak jak mówiłem, do tego prawa strona mocna, chroni te wszystkie budynki, tu kolejne budynki, zobaczcie przede wszystkim, ile tu jest. Tu rekrutacja jest na pewno dobra, patrzcie w porównaniu, tam ile było w poprzednim na przykład zamku, sześć budynków? Czy tam y, osiem max jakoś? Tu zobaczcie, tu po jednej stronie jest prawie tyle, co w niektórych zamkach całkowicie, więc jest naprawdę ten zamek potężny, to jest mój ulubiony zamek Wieprza. Fajnie to wygląda, nie ma nic na zewnątrz, tu takie pokoiki jeszcze porobione na przykład na cech inżynierów, na market. Wszystko tu jest dobrze chronione, jest tych... Gospodarka też mi się wydaje, że tu będzie, w sensie nie gospodarka, tylko rekrutacja będzie lepsza. Dużo budyneczków, kowali to aż trzech ma na przykład, tu jeszcze dwóch kolejnych, pięciu, a w niektórych zamkach, mówię, tyle to ma całkowicie tych budynków, łuczarzy też pewnie więcej, no wszystkiego jest tu dużo. I przede wszystkim wszystko jest dobrze chronione, jakby surowce trafiło się na mapie po tej stronie, czy po tej stronie, wszystko będzie w zasięgu. Jest to duży zamek i przede wszystkim dobrze broniony zamek. Więc ten zamek na spokojnie dostanie u mnie dziewięć. Ocena dziewięć, myślę, że zasłużona tu będzie. Mamy zamek numer osiem. Ostatni zamek. Okej, co tu przede wszystkim możemy zobaczyć? Często Wieprz ma tak, że jest brama z przodu. Tu podoba mi się to, że jest brama po prawej stronie i po lewej stronie. Więc jak na przykład na mapie trafią się surowce po którejś stronie, to czy to będzie po lewej, czy to będzie po prawej, będzie jakaś, będzie jakieś szybkie wejście. To jest super, to mi się podoba. Wieża kolejny raz z przodu, tutaj nawet jeszcze bliżej, bo to przylega do siedziby, więc bardzo szybkie wejście na tą wieżę może być. Do tego chroni przed jakimiś tam balistami, to wiadomo. Czyli są tu jakieś budynki na zewnątrz? Są tylko dwa domy, tak jak to było w niektórych zamkach. Ok, ale są w teorii na tyle, patrząc, że jest Wieprz z tej strony. Podobają mi się też właśnie te takie jakby przejścia.
Tu jest znowu takie pokoiki, jak ja to mówiłem. Tutaj jest po całej tej stronie taki pokoik zrobiony i tutaj jest drugi. Szczerze ten zamek na-, też mi się podoba. Co prawda jest w porównaniu do tego poprzedniego, do siódemki jest słabszy. No to widać, zobaczcie, ile tu ma tych budyneczków właśnie na przykład do wytwarzania. sześć tu i siedem, jeden tutaj jest. No właśnie, czyli tam siedem to praktycznie było po jednej stronie. Niestety to jest słabsze. Tutaj s-, ten spichlerz jest chroniony przez te mury. No mógłby, na upartego można powiedzieć, że mógłby oberwać. Ale nie jest tak źle, no w sumie po tej, po zbrojowni też, więc tu może jakiś, gdyby ten mur przesunąć tam dalej, albo zrobić nawet tą wieżę lekko przesunąć, nie no, jest, jest w miarę okej. Tutaj już nie będę się do takich szczegółów przyczepiał. Wieżę, no z racji takiej, że tu jest ta brama i zawsze jakieś jednostki tam są, to nie jest tak źle. Tutaj są studnie, więc jakby tutaj katapulty obstrzelały, to studnie tanie są, nie są to jakieś wielkie straty. Tu koszary też nie są jakimiś wielkimi stratami. Więc takie nie ma ważnych budynków w miarę wystawionych. Dobra, no i tak, jest ta wieża, jest tu o katapulty, możemy zobaczyć jakiś atak przy okazji jeszcze? Jak to się trzyma? No właśnie, to co mi się zawsze, tak jak mówiłem, u wieprza podobało, jest to, że te mury jednak są grube i trzeba naprawdę mocny obstrzał zrobić, żeby taką wieżę rozwalić. Dobra. Tu szczerze, ten zamek myślę, że zasłużył na wyglądem i tym, że dużo rzeczy jest tu pochowanym, pochowanych. Dobra, tak się jeszcze zastanawiam, patrzyłem sobie na oceny, jakie dałem w porównaniu do innych zamków. Podoba mi się naprawdę, te, te bramy mi się podobają, jest to coś innego, bo zawsze wieprz mi się kojarzy, że on ma na przykład taką bramę z przodu, czy jak patrząc, no odwrócić zamek, to na przykład ta brama byłaby zawsze tak gdzieś tutaj, przy siedzibie. Podoba mi się to właśnie, że to jest, ten zamek jest trochę unikalny właśnie pod tym względem, że te bramy są tak na bokach. I może to naprawdę dać przewagę jakby właśnie na przykład surowce, co prawda w tym na przykład wypadku a może to być na przykład gorzej, bo surowce akurat są tu z tyłu, więc troszkę muszą tam nad-, nadłożyć tej drogi, ale jakby były surowce na przykład tak jak w testach po boku, no to, to fajnie na plus. Pokoiki też mi się podobają, trzy wieże, plus fajnie, że wieża z przodu, ta wieża też bardziej z przodu, ta troszkę tak bardziej z tyłu, ale zawsze jest to brama, jacyś, jacyś kusznicy tu są. No i tutaj bym dał ocenę, myślę, że takie w porównaniu do innych zamków i z racji takiej, że jest to trochę bardziej unikalny zamek właśnie przez te bramy, dałbym tu siedem i pół. No, <laughs> Wieprz prawie to przegrał, ale to nieważne, to, to już mówię, to z-, niestety Wieprz nigdy nie dostałby jakiejś mega dobrej oceny. Yy, przynajmniej dychy na pewno by nie dostał z racji takiej, gdyby miał może lepsze mury i jasne. To w tamtym zamku, w którym dałem dziewiątkę, mógłbym się pokusić o danie dychy, ale na dychę trzeba naprawdę zasłużyć.
Więc gdyby, mówię, wieprz, nawet gdyby był to ten mały mur, ale gdyby był, tak jak u węża, podwójny, to już może i wtedy bym się pokusił o danie dziesiątki w tamtym poprzednim zamku z pięcioma wieżami, ale z racji takiej, że wieprz, do wieprza zawsze łatwo się przedostać, no to niestety taki żaden zamek nie, nie będzie jakoś mega mocno oceniony, nie licząc tego, gdzie ma dziewiątkę. No i to by było na tyle. Ostatni zamek za nami. W następnym odcinku będziemy sprawdzać wilka. U wilka na pewno będzie do czego się przyczepić, przez to, że niektóre zamki są troszkę źle zrobione, ale no to już niestety tak będzie. Ale myślę, że u wilka jest też dużo fajnych zamków, na które będę, w których będę mógł dać dobrą ocenę, więc tam będzie co oceniać. Te zamki przede wszystkim będą większe, tam będzie można na wiele jakichś różnych aspektów popatrzeć. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać swoje oceny i co sądzicie o zamkach wieprza. No i widzimy się już niedługo w następnym odcinku, a jutro z jakąś kolejną misją. Nie wiem, co ja tam jeszcze zaplanowałem. Trzymajcie się i do jutra do dziesiątej. Na razie.